Jak jest w Norwegii? W Norwegii jest coraz, coraz lepiej. Zarabia się coraz więcej, ludzie mają coraz więcej pieniędzy, które mogą wydawać na różne rzeczy. A w ciągu ostatniego roku wzrost gospodarczy znacząco jeszcze przyspieszył. Sytuacja finansowa gospodarstw w Norwegii, domowych gospodarstw w Norwegii jest znacznie, znacznie lepsza niż wynikałoby to z medialnego wizerunku. Aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, do kliknięcia dzwona, wyrażenia swojej opinii w komentarzu lub nawet do udostępnienia materiału dalej. Dzięki. Norweska gospodarka rozwija się znacznie silniej niż oczekiwano. Rosnąca siła nabywcza, wysoki wzrost płac i solidne zyski w przemyśle przyczyniają się do utrzymania inflacji cenowej poniżej poziomu i celu dwóch procent przez długi czas. Kto tak mówi? Czy to bajka? Czy to prawda? Mówi tak i pisze główny ekonomista Nordei, pan Olsen. Zwraca również uwagę, że realny dochód wzrósł w ciągu ostatniego roku aż o około sześć procent, co stanowi największy wzrost w latach dwutysięcznych. Wyjaśnienia? Korzystne warunki płacowe, ulgi podatkowe, wyższe zasiłki na dzieci oraz niższe ceny usług przedszkolnych i świetlicowych. Konsumpcja na osobę po uwzględnieniu inflacji była w drugim kwartale o prawie cztery procent wyższa niż na początku bieżącego i wcześniejszego roku jeszcze. Wzrosły również oszczędności. Także co? Także jest lepiej. W każdym razie według pana Olsena. A jak u ciebie? Partnerem kanału jest Multinor, który pomoże ci załatwić wszelkie formalności w języku norweskim. Poza tym może to być również twoja wygodna platforma do wszelkich tłumaczeń dokumentów, czyli reasumując, załatwisz i urzędowe sprawy Norwegii, i w zasadzie również wszystko elegancko i profesjonalnie przetłumaczysz. Oczywiście online, a zespół ekspertów zadba o szczegóły i wyjaśni to, co jest dla ciebie niejasne. Bez stresu, za to wygodnie. Multinor kropka n o. Kolejny atak terrorystyczny w Norwegii. Podobno, na szczęście jednak, już nie ma zagrożenia. P S T, czyli Norweska Służba Bezpieczeństwa, zapobiegła atakowi terrorystycznego, te-, terrorystycznemu. Nie znamy zbyt wielu szczegółów, poza tym, że w ataku udział wziąć mieli nieletni. Ze względów bezpieczeństwa antyterroryści nie mogą udzielać żadnych dalszych informacji. P S T jest zaniepokojona, ponieważ podobnie jak w kilku innych krajach Europy obserwuje się znaczny wzrost liczby radykalizujących się i angażujących w działalność terrorystyczną młodych osób.
Przyczyniają się do tego zarówno internet, jak i propaganda i prawicowa, jak i muzułmańska. Zapraszam do korzystania z funkcji raportu Norwegia na stronie moja norwegia kropka p l. Są tam same najświeższe informacje, ciekawostki, ale również krótkie podsumowanie całego dnia w Norwegii, wszelkich aktualnych wydarzeń. Zapraszam. Norweska Służba Bezpieczeństwa, czyli wspomniana już dzisiaj P S T, ujawniła, że monitoruje ponad trzy tysiące osób powiązanych z ekstremizmem. Zalicza się do niej zarówno skrajnie prawicowych ekstremistów, jak i islamistów. Funkcjonariusze po raz pierwszy podali skalę obserwacji. Jest duża. To efekt sierpniowego zabójstwa w Oslo. Przypomnę, osiemnastolatek zabił w Oslo trzydziestoczteroletnią Tamimę Nibar Juhar. Kobieta była pracownicą placówki opieki nad dziećmi, a jej zadaniem było udzielanie Wilmsowi wsparcia, jeśli tego potrzebował. Mężczyzna nie przyznaje się jednak do winy, że zabił tą kobietę. I ciekawostka, trzydzieści trzy procent ankietowanych osiemnastolatków nigdy nie miało próchnicy. Zdrowie zębów młodego pokolenia nigdy nie było lepsze w tym zakresie. Świadczą o tym dane norweskiego Urzędu Statystycznego. Także białe i śliczne uśmiechy osób młodych, ale i osób starszych są coraz częstsze w Norwegii. Wynika może to z tego faktu, że jest coraz więcej pieniędzy, także coraz więcej osób szczerzy się jak do sera. W ciągu ostatnich dwóch lat około siedemdziesięciu lekarzy opuściło szpital uniwersytecki Haukeland. Sytuacja określana jest jako bardzo krytyczna. Przedstawiciele związków zawodowych zbadali sytuację i rozmawiali z czterdziestoma pięcioma lekarzami, którzy odeszli. Według przeglądu prawie połowa to doświadczeni specjaliści. Czemu lekarze odchodzą? Jako główne przyczyny wskazuje się na duże obciążenie pracą, brak elastyczności i ograniczone możliwości rozwoju zawodowego, czyli pieniędzy się nie podaje jako powód. Dyrektor generalny szpitala potwierdza, że sprawa jest bardzo poważna. Wskazuje na neurologię, onkologię, kardiologię i ginekologię jako dziedziny, w których dużo trudniej jest utrzymać specjalistów. Możliwe, że młodsi pracownicy mają inne podejście do równowagi między pracą, życiem rodzinnym i wypoczynkiem niż starsi lekarze, którzy przyzwyczaili się do tego, co jest. Musimy się z tym zmierzyć, podkreśla pan specjalista, a ja osobiście trzymam kciuki, żeby więcej lekarzy już nie odchodziło, bo może ich być za mało. Rosnące zużycie energii w Norwegii. Co to oznacza? Że mogą wystąpić kolejne szczyty cenowe. Centra danych i przemysł naftowy zużywają coraz więcej energii. Natomiast produkcja energii nie wzrośnie znacząco. Wynika to z nowej krótkoterminowej analizy rynku przeprowadzonej przez spółkę, która jest operatorem głównych linii energetycznych w Norwegii i połączeń elektroenergetycznych już poza granicami. Tylko do dwa tysiące trzydziestego roku centra danych Oraz elektryfikacja obiektów naftowych i gazowych oraz sektora transportu mogłaby zwiększyć zużycie energii elektrycznej w Norwegii o szesnaście terawatogodzin. Do końca nie wiem, ile to jest, ale chodzi o to, że jest to dziesięć procent wzrostów. Przyczyni się to do częstszych szczytów cenowych, zwłaszcza w południowej Norwegii, ale Statnett przewiduje, że średnie ceny energii elektrycznej w południowej Norwegii spadną z około osiemdziesięciu dwóch ere za kilowatogodzinę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli teraz, do około sześćdziesięciu ere za kilowatogodzinę w roku dwa tysiące trzydziestym. Czyli pomimo tego, że będzie zużywane więcej energii, to energia będzie tańsza. Sukces kolejny w Norwegii. Według Norweskiego Instytutu Zdrowia Publicznego w ubiegłym roku ponad sto siedemdziesiąt tysięcy dorosłych Norwegów stosowało leki odchudzające. W tym roku sprzedaż nadal rośnie. Do czerwca sprzedano prawie sześćset tysięcy opakowań, ale od dwa tysiące dziewiętnastego roku do czerwca bieżącego roku łącznie otrzymano dziewięćset siedem zgłoszeń dotyczących działań niepożądanych. Wydaje się, że to mało, ale nie jest to tak mało. Efekty były widoczne po zastosowaniu trzech zastrzyków odchudzających. Saxenda, Wegovy i Mounjaro. Mam nadzieję, że dobrze to mówię. Wymienia się dolegliwości takie jak depresja, zmęczenie, wysypka, ból w miejscach wstrzyknięcia czy zawroty głowy. Najczęściej jednak zgłaszane są znane i lubiane problemy z żołądkiem i z jelitami, nudności i biegunka. Takie rzeczy podkreśla starszy konsultant z dyrekcji Instytutu pani Ingrid As. Już jedna na trzy osoby głosowała przedterminowo w wyborach powszechnych. Według norweskiej Komisji Wyborczej do tej pory oddano jeden milion trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy głosów. Stanowi to trzydzieści cztery procent osób uprawnionych do głosowania w Norwegii. Także, także tak. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Podobnie jak i piątkowego, sobotniego, niedzielnego i poniedziałkowego. Oczywiście, że też. Trzymajcie się, dzięki, cześć!